To jest wyjście z roli ofiary. Wyjście z roli ofiary. I co ciekawe, jest to taki podtytuł do początku listu do Filipian. I, i uważam, że ten list, i to będę chciał wam dzisiaj pokazać, jest takim zachęceniem Filipian do wyjścia z roli ofiary. List Pawła do Filipian, słuchajcie, to taki list o partnerstwie, o współpracy i o jedności w odpowiedniej perspektywie. Apostoł Paweł cały czas w tym liście rzuca pers- odpowiednią perspektywę, e, mówi o współpracy, o jedności, o, o partnerstwie i to wszystko w jednym celu. Jakim? W celu głoszenia Ewangelii. W celu życia godnego Ewangelii. Cały list będzie, jak zobaczymy, słuchajcie, pewien opisów i przykładów prawidłowej postawy w Jezusie Chrystusie. Postawy w celu głoszenia Ewangelii. Dlatego uważam, że tak wspaniale ten list będzie dotykał nas, naszego zboru, że Pan Bóg pokaże nam przez ten list piękne rzeczy. Już od samego początku, w pierwszym wersecie, apostoł Paweł zaczyna od postawienia właściwej perspektywy na życie w Chrystusie. Jego perspektywy, i tą perspektywę czytamy w Filipian jeden, od jeden do dwóch. Paweł i Tymoteusz, słudzy Chrystusa Jezusa, do wszystkich świętych w Chrystusie Jezusie zamieszkałych w Filipi, wraz z przełożonymi i opiekunami. Niech łaska i pokój, których źródłem jest Bóg nasz Ojciec oraz Pan Jezus Chrystus, będą waszym udziałem. Słuchajcie, Paweł nigdzie poza listem do Filemona, to znaczy Paweł wszędzie poza listem do Filemona przedstawia się jako apostoł, jako powołany apostoł. Jedynie w liście do Rzymian dodaje, że on jest sługą Chrystusa, ale powołanym jako apostoł. List do, do Filipian jest jedynym listem poza, poza Filemona, gdzie apostoł Paweł mu, nie, w ogóle nie używa, że on jest apostołem. On w ogóle o tym nie mówi. On w ogóle nie startuje do nich z pozycji apostoła. On idzie do nich z pozycji przyjaciela. On mówi, ja jestem sługą. Ja i Tymoteusz jesteśmy sługami Jezusa Chrystusa. To znaczenie, słuchajcie, ukształtuje cały list. I w kulminacyjnym punkcie tego listu apostoł Paweł przedstawi dwie postacie, dwie postawy godne szacunku i naśladowania, które Filipianie znają. Przedstawi dwie osoby, które oni znają, mogą dotknąć na żywo, widzieli, rozmawiali z tymi ludźmi i mogą ich naśladować.
I to jest ważne, ponieważ jak zobaczycie w tym liście, zbór w Filipi jest zborem godnym pochwały, ale jest zborem zmęczonym, jest zborem bez radości, jest zborem wycieńczonym przez codzienność. To zbór, wspaniała społeczność dzieci Bożych, która potrzebuje zachęty i potrzebuje odnalezienia radości. Byli biedni, do skrajnie ubodzy, byli prześladowani i wdarły się między nich podziały. Byli podzieleni między sobą. W całym liście zobaczymy tak zwany chiazm. I nie ma tutaj z nami Blanki, ale pytanie, czy ktoś z was wie w ogóle, co to jest chiazm? Układ tekstu. Andrzej dobrze wyszkolony <laughs> przez żonę. Nie żartuję, ale e, słuchajcie, chiazm e, to, jak to mówi pewien portal e, biblijny, to jest koncepcja taka prosta, ale podważa niektóre nasze założenie, które przyjmujemy na tego, jak powinniśmy czytać Pismo Święte. Chiazm odnosi się do sekwencji elementów, zdania lub wersetu, akapitu lub rozdziału, a nawet księgi, które są powtarzane i rozwijane, ale w odwrotnej kolejności. Czyli w chiazmie dowidzimy coś takiego, że najpierw jest e, na przykład, e, jakby to powiedzieć, jestem grzesznikiem, potem Bóg mnie zbawił, a potem znowu jestem grzesznikiem. Tak? To jest taki najkrótszy, że, że autor powtarza pewne rzeczy na początku, dochodzi do sedna wątku, którego nie powtarza i potem znowu idzie od końca to samo, co mówił wcześniej, tylko podając inne przykłady. I chcę wam pokazać ten chiazm w, w liście do Filipian, przerzuć. I, i zobaczycie, to jest układ listu do Filipian. I chciałbym wam pokazać coś ciekawego. Zaczyna i kończy przy, przywitanie i zakończenie pozdrowieniami i tam krótką informacją. Potem dziękuję za partnerstwo w Ewangelii na początku i też na koniec mówi o podziękowaniu za partnerstwo w praktyce. Za to, że oni są jego partnerami i oni go wspierają. Więc mówi o tym podziękowaniu, że, o, że oni są z nim i tak dalej i że on o współudziale na rzecz szerzenia Ewangelii na początku, a, na, a, a kończy też tym współudziałem, ale w tym ich finansowym tym, tak? Jak oni byli? Wspierali finansowo. Później mamy prawidłowe myślenie podstawą w trudnym położeniu. Co robi apostoł Paweł? Apostoł Paweł mówi o sobie. Mówi, ja jestem w więzieniu, ale to jest super, bo się Ewangelia szerzy. I nieważne, czy mówią o mnie źle, czy nie. I teraz później, na koniec, zobaczcie, mówi do nich, że prawidłowe myślenie Filipian powinno być w każdej sytuacji. Nieważne, co robicie, macie myśleć i postępować prawidłowo.
I później, a później mówi, kiedy już mówi o tej prawidłowej postawie w swoim położeniu, mówi o wspólnocie i jedności. Mówi apostoł Paweł do nich, trwajcie w jedności, bądźcie we wspólnocie. I, i, i na koniec, kiedy też mówi, mówi o, o czym, o, jak o tej jedności, mówi praktycznie. Ta druga część listu jest bardzo praktyczna. Kiedy, zobaczcie, podziękowanie za partnerstwo, że oni mieli współudział, podziękowanie, że oni, że oni wysyłali kasę. Później mówi prawidłowe myślenie podstawą w trudnym moim położeniu, a potem mówi do Filipian, w każdej sytuacji macie być tacy. Moje jest trudne położenie, a wasze musi być w każdej. Mówi wspólnota i jedność, wy tak macie trwać i mówi pojednajcie się e, Syntyche i Ewodio, tak? One, jak się później dowiemy, one były współpracownicami, razem pracowały z Pawłem. I coś poszło nie tak i się pokłóciły. Więc apostoł Paweł praktycznie przechodzi w tej drugiej części do zastosowania rzeczy, których mówi na początku. I później apostoł Paweł daje Chrystusa jako przykład postawy i posłuszeństwa, ale po tym głównym, potem znowu apostoł daje siebie jako przykład postawy i posłuszeństwa. Najpierw jest Chrystus, a potem jest apostoł Paweł. Wiecie, Chrystus to jest takie wzniosłe, nasz Pan. Ale apostoł Paweł przechodzi do praktycznie i mówi, ja mógłbym się upierać, ja jestem Żydem, ja jestem z tego i z tego pokolenia, ale patrzcie, jestem w uniżeniu i służę i działam. To jest moja postawa. I centrum tego listu są dwa przykłady, które apostoł Paweł mówi o Tymoteuszu, który, o, który był u nich, którego oni poznali, i mówi, odsyłam do was też Epafrodytosa. Tymoteusz, co mówi o Tymoteuszu? Nie ma innego takiego, który by myślał jak ja. Pokazuje taką postawę serca, pokazuje, że to jest możliwe, że to jest. I o Epafrodysie mówi, ten człowiek umarł prawie dla głoszenia Ewangelii. Więc to jest to centrum listu i to jest właśnie chiazm, że mamy jedną część i druga część tego listu po, po głównym wątku, bo tu w tym dwa siedemnaście trzy jeden widzimy i powód wysłania listu, tak, że odsyła Epafrodytosa e, i widzimy te dwie postawy. I potem w chiazmie na druga część listu to jakby powtórzenie tych samych rzeczy, tylko z innej trochę perspektywy czasami. I apostoł powtarza te rzeczy, ale dając zastosowanie praktyczne dla nich. Dlatego wpisując się w cały kontekst tego listu i w, cały ten, w, całe, w całe to, co chce przekazać, apostoł Paweł i Tymoteusz przedstawiają się jako słudzy Chrystusa.
Nie pisze w autorytecie apostołów ani liderów, ale mówi: jestem sługą. Jestem tym, który służy. Zobaczcie, co on mówi. Ja jestem tym, który tak jak wy w mozole i w ciężkiej pracy idę przez życie. Rozumiecie? On nie mówi wam jest ciężko, wysłaliście mi kasę, super, jestem sługą. Też tak samo służę. Pisze jak do przyjaciół w serdecznym tonie, zachęcając ich do radości i jednomyślności pomimo przeszkód. Przez cały list apostoł Paweł odnosi się też w tym liście, słuchajcie, do eschatologicznego powrotu Chrystusa oraz do życia wiecznego i do nagrody. To tylko trzy przykłady, które wam pokażę. Znalazłem ich około dwanaście, jeśli dobrze pamiętam. dwanaście przykładów znalazłem, gdzie apostoł Paweł w tym liście odnosi się właśnie czy do powrotu Chrystusa, czy do życia wiecznego, czy do nagrody. Żeby, żebyśmy wytrwali, żeby wytrwali, żeby trwali, bo oczekuje ich nagroda, bo Chrystus powróci, bo życie wieczne ich oczekuje. Filipian jeden sześć. Jestem przekonany, że ten, który zapoczątkował w was dobre dzieło, będzie je też doskonalił aż do dnia powrotu Chrystusa Jezusa. W trzy dwadzieścia. Tymczasem nasza ojczyzna jest w niebie. Stamtąd oczekujemy Zbawcy, Pana Jezusa Chrystusa. I cztery trzy. Tak proszę i ciebie, wierny towarzyszu, pomagaj im. One dla dobrej nowiny zmagały się wraz ze mną, Klemensem i innymi moimi współpracownikami, których imiona są w zwoju życia. Pomimo, że one są w pokucie, to jest niesamowite, co Paweł robi, bo mówi, pomimo tego, że teraz między tymi kobietami nie ma jedności, to ja wiem, że ich imiona są zapisane w zwoju życia. Daje im zachętę i mówi, pojednaj, niech się pojednają, dopilnuj tego, bo to Boże dzieci. Tu na ziemi jesteśmy sługami, ale oczekujemy na powrót Pana. Nasze, twoje imię, jeśli jesteś sługą Chrystusa, twoje imię jest zapisane w zwoju życia. A nasza ojczyzna jest w niebie, nie tu. I ten wątek przewija się przez cały list, pokazując, jak bardzo ci, jak bardzo ci Filipianie by potrzebowali zachęty i radości. To ukształtowanie właściwej perspektywy sługi, słuchajcie, już od samego początku listu będzie ważne przez cały ten list. Ponieważ dużo tu będzie o cierpieniu w Chrystusie. Jeśli przeczytaliście list do Filipian chociaż raz, widzieliście, że pierwsza część, cała połowa pierwszego listu, aż do finału wąt, tego wątku w trzy dziesięć dotyka cierpienia. Dotyka cierpienia w Jezusie Chrystusie. Apostoł Paweł mówi o tym cierpieniu też o swoim, jak jest w więzieniu.
Werset, dopiero werset trzeci, dziesiąty trzeciego rozdziału pokazuje, że to wszystko dzieje się po to, żebyśmy upodabniali się do Chrystusa. Że cierpienie w Chrystusie będzie, to, to cierpienie w Chrystusie jest po to, żebyśmy my upodabniali się do Niego. Że On jest tym wzorcem, do którego dążymy. I cierpienie w Chrystusie przeplata się z nieustannym językiem radości obecnym w tym liście. Raz Paweł wspomina w radości Filipian. Za chwilę będzie się cieszył, że dzieje się coś nawet złego, by jeszcze dalej powiedzieć im, że nie, żeby oni nieustannie się radowali. Ten język radości znajdziecie w całym tym liście, chociaż Paweł zaczyna od dobrego ustosunkowania, ponieważ Paweł, kiedy nadaje, mówi, jestem sługą Chrystusa. To mówi potem, ale to wszystko robię i żyję w radości. Raduję się za, z was. Raduję się, że jestem prześladowany, bo Ewangelia jest rozszerzona, więcej, coraz więcej ludzi słyszy. I wy się radujcie, zawsze się radujcie. Potrzebują tego, Filipianie, słuchajcie, i my też chyba często. Potrzebują zobaczyć to u apostoła Pawła i zastosować. Potrzebują odpowiedniej perspektywy, która pomoże im w trudnej codzienności. I ten list do Filipian jest listem do zboru, który potrzebuje odpowiedniej perspektywy w trudnej dla siebie codzienności. Dlaczego trudnej? Otóż patrząc na ten list i na dzieje apostolskie, w których widzimy zbór w Filipii, to możemy, ja zapisałem sobie dziewięć rzeczy, które, nie mam ich tu wypisanych, ale zapisałem sobie dziewięć rzeczy, które możemy dowiedzieć się o tym zborze z tego. Po pierwsze, to był w znaczącej większości zbór składający się z pogan, jeśli nie wszyscy, którzy przyszli do Chrystusa. Było wśród nich po drugie wiele znaczących niewiast. Była Lidia, była Ewodia, była Syntyche. Kiedy Paweł jest w dziejach apostolskich w Filipi, była tam niewolnica, na której dużo zarabiali, też była znaczącą osobą, chociaż była niewolnicą i ganiała za nimi i mówiła, kim, kim są, miała ducha wieszczego. Była to społeczność godna pochwały, bez jakiejkolwiek nagany Pawła. Była to społeczność biedna, ale hojna. Czytamy w drugim Koryntian, że zbory w Macedonii, a więc e, też i Filipi, były bardzo biedne, wręcz skrajnie ubogie. To jest drugi Koryntian osiem dwanaście, jakby, osiem jeden dwa. Czytamy, że były skrajnie ubogie. Była to społeczność podzielona. Przez cały list przewija się wątek jedności. E, akumulację tego wątku znajdujemy w czwartym rozdziale, kiedy apostoł upomina Ewodię i Syntychę, aby się pojednały.
Była to społeczność bardzo misyjna i Paweł jest im wdzięczny za ich współudział na rzecz Ewangelii. Mieli serce do głoszenia Ewangelii. Była to społeczność prześladowana. Te prześladowania też wyłaniają się, słuchajcie, z drugiego listu do Koryntian, z siedem pięć i osiem jeden dwa. Tam czytamy, że byli prześladowani, że nie tylko Paweł, ale w ogóle tam chrześcijanie byli prześladowani. Potrzebowali w tym, co przeżywają, radości. W całym liście, słuchajcie, ten język radości, sformułowania o radości pojawiają się aż szesnaście razy. Aż szesnaście razy Paweł mówi, że z czegoś się raduje, że coś, że oni żeby się radowali, że on jest szczęśliwy z czegoś, pomimo cierpienia. Pomimo cierpienia, pomimo cierpienia w Chrystusie, pomimo bycia w więzieniu, on jest szczęśliwy, oni mają się radować. I potrzebowali zachęty. Cały ten list jest jedną wielką motywacją do stawania w odwadze i prowadzenia swojego życia i pracy w sposób chrystusowy, jaki do tej pory prowadzili. Więc cały ten list apostoł Paweł mówi, będzie mówił: trwajcie w Chrystusie aż do końca. Bądźcie w Chrystusie do dnia. Prowadźcie życie godne. Patrząc, widzimy umęczonych, ale wiernych Panu ludzi w Kościele, którzy pogubili się trochę w jedności, próbują odnaleźć prawidłową perspektywę i dlatego Paweł i Tymoteusz we wszystkim, co sami doświadczają, widzą siebie jako słudzy Chrystusa. Oni do Niego należą i to On jest najważniejszy. Cokolwiek w życiu przechodzą, to apostoł Paweł pisze, że mają pamiętać o tym, że są sługami Chrystusa. Jego panowanie, Jego przyjście, Jego nagroda ma być dla nich najważniejsza. Samo postawienie się, słuchajcie, w roli niewolnika Chrystusa w sytuacji, kiedy widzimy, że apostoł jest w więzieniu, kiedy pisze ten list, sprawia, że apostoł Paweł nie widzi siebie jako ofiary. Apostoł Paweł nie traktuje siebie jako ofiary życia, ofiary Rzymu, ofiary jakiejś, wiecie, jak to jest, no jestem ofiarą, jestem tu przez przypadek. On nie jest ofiarą złych ludzi. On nie jest ofiarą sytuacji. To, co się z nim dzieje, jest pod władzą i panowaniem Chrystusa, bo on jest jego sługą. Skoro jest sługą, to jego Pan na to dozwolił, bo jego Pan ma cel. Jego więzienie jest jakby ustanowione przez Chrystusa i niezależnie jak kto go stawia, on cieszy się, że dzięki temu więcej ludzi usłyszy Ewangelię.
Postawienie się w odpowiedniej perspektywie, jestem niewolnikiem Chrystusa, jestem sługą Chrystusa, sprawia, że przestaję być ofiarą, bo mój Pan panuje nad tym wszystkim. Też w całym tym cierpieniu i ubóstwie Filipian apostoł Paweł usuwa z nich brzemię ofiary. Daje im perspektywę należenia do Chrystusa. On decyduje, Chrystus, On panuje, Chrystus i On zabezpiecza ich przyszłość, Chrystus. Ty i ja, my potrzebujemy też odpowiedniej perspektywy. Potrzebujemy tej perspektywy, słuchajcie, w naszej codzienności, potrzebujemy tej perspektywy w naszym zborze, w naszej społeczności. Potrzebujemy ustawić się na odpowiedniej płaszczyźnie, zrozumieć, jakie jest twoje miejsce, jakie jest moje miejsce, jaki jest mój cel, moja rola. Do tego potrzebujemy patrz- odpowiedniego patrzenia na siebie. Sługa oddaje lejce swojego życia swojemu Panu. Sługa mówi, zrobię, co każesz, zrobię, co mówisz. Większość ludzi nie ma dzisiaj ochoty oddać panowania nad swoim życiem nikomu innemu. Dlatego jest nas tak mało. Sługa, który z własnej woli oddaje się Panu, wie, że jego Pan zatroszczy się o niego. Sługa wie, że jego Pan ma dobre plany dla niego, dobre myśli o nim. W końcu mój Pan zapłacił za mnie swoją krwią. Dlatego nie jestem ofiarą, jestem sługą. Nie jestem ofiarą, ponieważ cierpię, jestem sługą, wykonuję Jego wolę. I na razie jest taka Jego wola. Odpowiednia perspektywa zmienia twój sposób patrzenia, zmieni twój sposób patrzenia. Zmieni twoje podejście do problemów. Na, nagle odkry, odkryjesz, nagle odkryjemy, możemy odkryć, że w Chrystusie On już pokonał najważniejszy problem. On już pokonał śmierć i moja przyszłość jest bezpieczna. Kiedy się dzieje źle, kiedy cierpisz przez to, kim jesteś, kiedy służysz, to nie jesteś ofiarą, tylko sługą.
To nie ciebie tak naprawdę prześladują. To nie, to nie ciebie nienawidzą, tylko nienawidzą twojego Pana, Chrystusa. Świat go nienawidzi. Paweł dobrze o tym wiedział, słuchajcie. Paweł dobrze wiedział, że, że Filipianie nie są ofiarą, tylko należą do Chrystusa. Dlaczego? Dlatego, że Paweł doświadczył takiego Chrystusa. Kiedy jeszcze był Saulem i kiedy Chrystus stanął mu na drodze, kiedy szedł zabijać wierzących, Chrystus powiedział, czemu mnie prześladujesz? Ciebie? Gdzie? Chrystus utożsamił się z Kościołem. I Paweł tego doświadczył, doświadczył Chrystusa utożsamiającego się z Kościołem. Dlatego on dobrze wie, że prawidłowa perspektywa i dla Filipian, dla wierzących ludzi, to perspektywa bycia sługą Chrystusa. To ustawienie kompasu jest potrzebne każdemu z nas. Ustawienie go na Jezusa Chrystusa, nie na siebie samego, słuchajcie. To, co e, dzisiaj Andrzej powiedział, metanoja, zmiana swo- swojego sposobu myślenia sprawi, że stajesz się z, stajesz się z Pana swojego, z Pana swojego życia, jestem Panem mojego życia. Stajesz się sługą Chrystusa i mówisz, Chrystus jest moim Panem. To jest całkowita zmiana myślenia. Od bycia Panem do bycia niewolnikiem. Do bycia sługą, nie ofiarą. Możesz niezależnie od okoliczności cieszyć się, ponieważ nawet jeśli nie panujesz nad sytuacją, to panuje Chrystus, gdyż nie ma nic, co go przerasta. Rozumiecie? Ten zbór, który potrzebował zachęty, ten zbór, który był umęczony i biedny, ten zbór potrzebował dobrej perspektywy. I Paweł mówi, dlatego mogę się radować, bo moim Panem jest Chrystus i waszym też. Dlatego mówi, zawsze się radujcie. Nieważne, co się dzieje. Twoje życie jest w rękach Jezusa Chrystusa. Paweł pisze, Paweł i Tymoteusz, daj ten ostatni. Paweł i Tymoteusz, słudzy Chrystusa Jezusa, do wszystkich świętych w Chrystusie Jezusie zamieszkałych w Filipi. Czyli jesteśmy sługami Chrystusa i pisze do wszystkich świętych, czyli do wszystkich, którzy należą do Chrystusa, którzy są Jego. Wy też jesteście sługami.
To jest niesamowite. Jak, jak zobaczyliście ten, ten układ tego chiazmu, gdzie apostoł Paweł tam nieustannie będzie dawał przykłady Jezusa, siebie, Tymoteusza, Epafrodytosa, mówił o jedności i tym wszystkim, to wszystko wynika z tego ustawienia priorytetu i ustawienia odpowiedniego patrzenia. Sługa i święci Chrystusa Jezusa. Święci, oddzieleni z tego świata. Nie ofiary, święci. Święci w Filipi i my dzisiaj potrzebujemy dobrze ustawionego kompasu. Chciałbym, żeby was zachęcić do tego, żebyście ustawili swoje patrzenie na to, że ja jestem sługą w Chrystusie. Nastawienie na, na, nastawili się na to, żeby na Nim polegać, bo wtedy możesz cieszyć się w każdych okolicznościach, bo nie, nie musisz panować nad okolicznościami. Chrystus panuje nad okolicznościami. Dlatego możesz cieszyć się w każdych okolicznościach. Bo mój Pan, wiem, że to wszystko, co się dzieje naokoło mnie, to mój Pan wykorzysta to do swoich celów. Czy masz dobrze ustawiony swój kompas, swoje postrzeganie siebie? Z tym pytaniem was zostawię.